Dziś tania i naturalna pomoc dla układu pokarmowego, a że składniki zapewne znajdziecie w swojej kuchni, pomyślałam, że również dla Was nagram, bo właśnie będę za chwilę przygotowywała taki napar. Napar, który pozwala redukować taką nadmierną fermentację w jelitach. No a wiadomo, jak nadmierna fermentacja w jelitach, to my mamy wzdęcia i mamy dyskomfort. Dodatkowo ten napar super wspomaga też pracę wątroby, działa w ogóle przeciwbakteryjnie, przeciwzapalnie, ale też delikatnie rozkurcza nasze mięśnie gładkie w układzie pokarmowym, więc on fajnie działa w ogóle tak kompleksowo. Tylko trzy składniki, więc zaczynamy. Pierwszy, pierwszy ze składników to są goździki. I ja Wam podam na około litr naparu, ile ja czego stosuję. Goździków mamy tutaj osiem dziesięć. Wsypujemy sobie te goździki, ponieważ goździki zawierają eugenol. A eugenol z kolei jest odpowiedzialny właśnie za tą redukcję tej nadmiernej fermentacji w naszych jelitach, no czyli łagodzi na przykład też wzdęcia. Działanie przeciwzapalne, działanie przeciwbakteryjne i działanie antyoksydacyjne. To jest, to są dodatkowe plusy dla naszego układu pokarmowego, jak znalazł. Teraz będziemy mieli gwiazdki anyżu i mniej więcej trzy, ja tu mam cztery, bo jakieś są też dwa takie mniejsze, trzy, cztery takie anyżowe gwiazdki sobie wrzucamy, ponieważ anyż zawiera anetol i anetol działa rozkurczowo, delikatnie na mięśnie właśnie układu pokarmowego, a jeśli delikatnie działa rozkurczowo, to też pomaga nam na przykład w tej redukcji tych gazów. Dodatkowo też jest działanie przeciwbakteryjne i przeciwzapalne i to jest super, fajnie też właśnie łączyć te składniki. I teraz, teraz wstanę, yy, ponieważ musimy to zalać yy, wrzątkiem, więc przynoszę tu gorącą wodę i zaraz Wam pokażę, co dalej. Wracam właśnie z wodą, woda dopiero co się przegotowała, więc wlewamy sobie tutaj litr wody i zostawimy na około pięć nawet minut, niech sobie tutaj się to wszystko zaparzy, a będziemy dalej używać i dodawać hibiskus. Dlaczego hibiskus? Dlatego, że zawiera antocyjany i polifenole. One z kolei wspierają właśnie rozwój dobrych bakterii, bo pamiętajmy, że my te dobre bakterie chcemy wspierać w naszym układzie pokarmowym. Wsypujemy sobie, tutaj już nam troszeczkę przestygło, ja wsypuję sobie taką jedną większą łyżkę albo dwie i mieszamy. I teraz zostawiamy, niech napar stanie się naparem, niech sobie odczeka, niech to wszystko nabierze mocy. Zostawiamy na przykład do dziesięciu minut. A jeśli chodzi o hibiskus, on kocha i wspiera również naszą wątrobę. Metabolizm tłuszczu nam tutaj wspomoże, detoksykację, więc my ten napar najlepiej, żebyśmy pili godzinę, dwie godziny po jakimś większym posiłku. Nigdy nie pijemy go sobie na czczo i koniecznie obserwujemy ten profil, jeśli chcemy umieć mądrze dbać o nasz układ pokarmowy.